Prowadzi autorskie zajęcia edukacyjne dla dzieci. Uważa, że naukowiec z krwi i kości powinien być głodny poznania świata jak dziecko i nieustępliwy jak śledczy w dążeniu do celu. Prowadzi bloga Drewno z przymrużeniem oka i o tym Wam zaraz więcej opowiem. Oklaski.
Moja droga wycieczko, czy jesteście gotowi, żeby zabrać się ze mną w drewnianą podróż dookoła świata? Świetnie. To przygotujcie się, będę Wam zadawać pytania w trakcie tej podróży. Naszą podróż zaczniemy w naszej ojczyźnie. Chwilę, że tak powiem, przypomnienia, jak wyglądają lasy liściaste w naszym kraju. Dokładnie się nim przyjrzyjcie. Tak, to są młode lasy, jedynie 11 tysięcy lat mają. I niestety mają bardzo małą różnorodność gatunkową, bo tak około 80. I spójrzcie, jak dużo światła jest w takim lesie. Moje pierwsze pytanie do Was, droga wycieczko. Jakie to drewno?
Jesion.
Nie. Dąb też nie. To nie sosna.
Cis.
Też nie cis. Iglaste, dobrze. Świetnie, bardzo dobrze. Dlaczego tutaj zamieściłam zdjęcie tych wspaniałych skrzypiec Stradivariusa? Otóż Stradivarius jako przednią płytę wykorzystywał drewno świerka. Jeszcze na dodatek to miał takiego farta, że wtedy była mini epoka lodowcowa i te wąskosłoiste drewno iglaste było jeszcze bardziej wąskosłoiste i bardziej równe, więc świetnie rozchodziły się fale dźwiękowe. Jakie są jeszcze warunki, żeby wykorzystać takiego świerka do produkcji skrzypiec albo innych instrumentów smyczkowych? No najlepiej, żeby rosło powyżej 800 metrów nad poziomem morza. A i tutaj mam dla Was taki przykład, że kubik sosny albo kubik zwykłego świerka to kosztuje 400 zł. Kubik, czyli właśnie metr sześcienny drewna, a takiego wykorzystywanego w lutnictwie to już 3000, więc takie drewno jest zdecydowanie rzadsze i droższe. Teraz przechodzimy do następnego. Teraz mamy drugiego przedstawiciela. Macie tutaj podpowiedź, może ktoś kojarzy. Już dzisiaj padło.
Sosna.
Nie, nie, nie. Podpowiedź iglaste.
Sosna.
Cis! Świetnie. To jest cis. Tak, to jest cis. Cis tutaj jest skojarzony z łukiem i łuki cisowe to właśnie były wykonywane dla królów, dla wyższej szlachty, magnatów, a dla takiej zwykłej gawiedzi to tam był dąb, właśnie sosna, robiono tam. Dlaczego to takie jest istotne? Łuki wykonuje się z fragmentów drewna tuż pod korą i tak, drewno musi być wąsko bielaste, czyli musi mieć wąski biel i musi mieć też twardziel. Dlatego, czyli tak, to co jest ciemne, to jest twardziel, a jaśniejsze elementy to biel. I tutaj mamy twardziel na zewnątrz, bo lepiej działa nam na rozciąganie, a wewnętrzna warstwa to warstwa bielu, bo lepiej nam działa na ściskanie. I jak widzicie, są takie bardzo malutkie sęki. Im mniej, tym lepiej, najlepiej, żeby wcale, ale też właśnie cis jest doceniany dlatego, że ma te sęki bardzo małe. To teraz przeniesiemy się do Armenii. I tutaj mamy kolejnego przedstawiciela, z którego wykonuje się taki piękny instrument dęty drewniany, zwany dudukiem.
Wiedziałem,
Jego dźwięk mogliście usłyszeć na przykład w Gladiatorze albo w Pasji i w wielu innych, że tak powiem, produkcjach hollywoodzkich.
Badnięgiem w tym pojęciu jakieś takie wydziwione
A konkretnie
nie
drewno, z którego wykonywany jest duduk, to w swojej nazwie ma Armenię i należy do rodzaju prunus.
ale naturalnie myślę,
Czy kojarzycie, jakie to może być?
Wygooglowałem, śliwa.
<laughs> Tak, no prunus to śliwa, ale także wiśnia i czereśnia należą do prunus, a prunus armeniaka to jest właśnie morela. To jest drewno moreli. Teraz przeniesiemy się na Sri Lankę. Ja osobiście jednak wolałam nazwę Ceylon.
I teraz mamy dwa takie ciekawe obrazki, które mają coś ze sobą wspólnego. Oczywiście chodzi o drewno. Jak myślicie, co to może być za drewno?
Balsa.
Świetnie, to jest balsa.
Tym razem nie googlowałem.
<laughs> To jest taka subtelna podpowiedź, żeby nam się lepiej rozmawiało. I tutaj to jest właśnie zdjęcie z próbki, co mieliśmy na studiach. Bardzo <laughs> często się kolegom na tych zajęciach byli głodni i kojarzyło się z waflem ryżowym albo kukurydzianym i to są autentyczne ślady zębów. A co ma wspólnego tutaj właśnie kapok, kamizelka ratunkowa z paletką, to właśnie wypełnienie z drewna balsy. I w Titaniku, tak, dokładnie, w Titaniku mieli kapoki z drewna balsy.
Rozumiem, że jest bardzo lekkie, tak?
Tak, bardzo lekkie. Teraz będzie Australia. Jak myślicie, jakie to może być teraz drewno?
Palisandro.
Świetnie! Eukaliptus tęczowy, brawo! <laughs> Co prawda to drewno tutaj to nie jest eukaliptus tęczowy, tylko eukaliptus radiata, ale tak, występują też eukaliptusy tęczowe i nie tylko eukaliptusy są tęczowe, bo tulipanowiec również. I właśnie oczywiście wykorzystywane jest na różną galanterię drzewną, tak, i instrumenty muzyczne się z niego wyrabia. A to właśnie jest taka ciekawostka z tym eukaliptusem tęczowym, bo wiem, że to tak dziwnie zabrzmi, ale to jednak te kolory powodują grzyby. I to jest reakcja drzewa, że na te grzyby różne związki i dlatego jest takie tęczowe. Teraz popłyniemy do Afryki, do Senegalu.
Nie trzeba niczym koloryzować.
I tutaj przed Państwem, przed Wami prezentuję jeden rodzaj drewna. Spójrzcie, jaka jest różnorodność kolorystyczna w rysunku, w strukturze. I tutaj przy okazji chcę Wam obalić taki mit, bo mówi się, że drewno nie tonie. No, akurat jest wiele gatunków, które toną, ponieważ ich gęstość w stanie 12%, czyli jak już jest wyschnięte, wynosi powyżej 1000 kg na metr sześcienny, a 1000 kg na metr sześcienny to jest gęstość wody, tak. Tutaj ta Dalbergia melanotoxylan, który jest najdroższym palisandrem, bo mówimy o palisandrach, to właśnie ma gęstość 1230 kg na metr sześcienny, więc. I jak widzicie, za metr sześcienny zapłacimy 12 milionów dolarów. A średnio za Dalbergię to tak do 7 tysięcy dolarów. A w przeliczeniu na kilogram to właśnie ten palisander kosztuje jedyne 20 tysięcy dolarów. Sztabka złota to 150 tysięcy złotych kilogramowa. To tak, żebyście mieli porównanie. Dobrze. Teraz będziemy się przenosić powoli do Brazylii, ale popłyniemy teraz drogą morską. I przy okazji właśnie naszej morskiej podróży chciałam przedstawić drewno tekowe tika, które jest właśnie wykorzystywane do budowy łodzi, dlatego że ten oto piękny małż, świdrak okrętowiec, no nie smakuje mu to drewno, więc nie spowoduje nam takich wielu uszczerbków. No jeden to nie ma problemu, ale one po prostu koloniami zjadają, więc tak 2000, 10 tysięcy takich małżów to, no to już niestety łódź nam tonie. Dlatego docenione jest drewno tekowe do budowy różnych łodzi. I ciekawostka jest taka, że pachnie zjełczałym masłem, starym tłuszczem. Może dlatego nie smakuje świdrakowi. Ale to też tutaj muszę zaznaczyć, że takie żyjące dziko drzewo tikowe, a nie plantacyjne. Plantacyjne już nie ma tych takich fajnych, oleistych właściwości, bo w dotyku tik naprawdę jest tłusty. To teraz pamiętacie nasze lasy polskie. Było tam dużo światła, mało gatunków drzew i były młode. A tutaj mamy właśnie lasy deszczowe, które są właśnie starymi lasami, bo nawet do 100 milionów lat.
<laughs> Ich wiek jest oceniany. 50 tysięcy drzew to jest bogata różnorodność gatunkowa. Jeszcze nie wszystkie zostały odkryte. Co roku odkrywany jest nowy gatunek. Jak widzicie, tak trochę ciemno tam na dole. I tutaj chciałam Wam pokazać, jak wygląda takie drzewo trochę luźniej rosnące. Ma bardzo, bardzo wysokie, grube, dodatkowe takie korzenie zwane szkarpowymi, które właśnie dodatkowo wspomagają, utrzymują jego pozycję. Trochę jak w stylu gotyckim, tam też są takie szkarpowe, podtrzymujące łuki elementy. I tak, dla porównania polskie gatunki to tak około 25 metrów mniej więcej wysokości osiągają. No zdarzają się oczywiście wyższe, ale to z korzeniami i z koroną. Natomiast tam to my mamy 15-20 metrów w ogóle bez gałęzi pnia samego. Więc dlatego też droższe są te gatunki, bardziej cenione. <laughs> Znowu się zacięło. O, dobra. I jak już jesteśmy w Brazylii, to mamy kolejnego przedstawiciela. Tutaj macie podpowiedź.
Hewea.
Bardzo dobrze, Hevea brasiliensis, tak, kauczukowiec brazylijski. Tak wygląda jego drewno. Tutaj jest pozyskiwane mleczko lateksowe w ten sposób. W sumie troszeczkę podobnie jak kiedyś u nas spały żywiczarskie. Też w ten sposób było nacinane drzewo. No spałowanie już jest zakazane. I teraz moja taka jest informacja, ostrzeżenie dla Was, <clears throat> że jeśli jesteście uczuleni na naturalny lateks i macie w domu jakieś deski do krojenia, noże z drewna hewei z rękojeścią, to możecie też dostać uczulenia, niestety. Nie wiem, czemu producenci nie zamieszczają informacji, bo przecież z tego drewna się ten lateks wydobywa. Dobrze. Teraz przenosimy się do Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej, tam gdzie rosną największe drzewa, czyli do parku Sequoi w Kalifornii. Przedstawiam Wam najwyższe drzewo na świecie, jeszcze cały czas, mamutowca olbrzymiego, który się nazywa Generał Sherman. No ma tak około 84 metrów wysokości, 11 metrów obwodu.
O, i teraz powoli wracamy do naszego kraju. Jest tutaj połączenie ze Stanami Zjednoczonymi. Otóż ten gatunek, może kojarzycie? Bardzo dobrze. Daglezja. Właśnie w tym parku Sekwoi albo w ogóle w tamtej okolicy, gdzie są wiecznie wilgotne, mgliste lasy iglaste, to naturalne warunki wzrostu pozwalają, żeby taka daglezja miała 3 metry i 88 centymetrów obwodu, a taka w Europie, no to ja nie wiem, tak 40, może 50 w wieku rębnym, tak? Jakiś nasz przodek pojechał do takiego parku, zobaczył, wow, jakie duże, szerokie przyrosty i szybko rośnie, fajne to drewno, przywieziemy do nas, będziemy mieli zyski. No i właśnie widać te zyski. <laughs> Tak więc tutaj zakończymy naszą podróż bezpiecznie w domu. I chciałam Wam na końcu pokazać, chcemy mieć drewno pomarańczowe? Mamy. Chcemy mieć drewno zielone? Mamy. Mamy drewno w centki, mamy drewno w paski, mamy różowe, fioletowe, różowe, czarne, jakieś takie paski różnorodne. Po prostu drewno ma tyle barw, kolorów, właściwości, że można o nim opowiadać, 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 opowiadać i jeszcze się nie skończy, więc bardzo Wam dziękuję za tą podróż. Bardzo mi było miło być Waszym przewodnikiem. A tutaj jeszcze prezentuję Wam, jak wygląda mój blog Drewno z przymrużeniem oka. Bardzo serdecznie Was zapraszam do lektury ciekawostek ze świata drzewnictwa i nie tylko. Bardzo dziękuję.